Ahoj, ahoj, drodzy kapitanowie, witam was w kolejnym odcinku serii Pochwal się swoimi bitwami. Dzisiaj zapraszam was na pokład krążownika rosyjskiego dziesiątego poziomu. Jest to krążownik Moskwa. Kapitan na tej Moskwie, na tym krążowniku zatapia, moi drodzy, aż siedem okrętów, zdobywa bardzo dużą ilość odznaczeń oraz medali, no i robi damage w wysokości dwieście trzydzieści siedem tysięcy trzysta czterdzieści pięć. Moi drodzy, zachęcam was do subskrypcji mojego kanału, z którego dowiecie się, jakie mamy okręty w testach, no i staram się oczywiście robić powtórki waszych bitew. Usiądźcie sobie wygodnie, a ja was serdecznie zapraszam do pooglądania przepięknej bitwy na krążowniku Moskwa. No i poszła pierwsza salwa pocisków w kierunku pancernika Conqueror. Jest tam również pancernik Republika i mamy, słuchajcie, pierwsze podpalenie. No i następny strzał z przednich dział. Kapitan będzie chciał tutaj tego pancernika zapewne podpalać, aby zrobić jak największy damage. Mamy również krążownika Des Moinesa, który tam schował się za wyspą. No i moi drodzy, tutaj bardzo duży ostrzał jest w kierunku Moskwy. No i Conqueror oddaje pierwszą salwę pocisków w kierunku naszego krążownika Moskwa. No i mamy następne podpalenie. Ten Conqueror się w tym momencie już pali, ma drugie podpalenie. Bodajże on się tam chyba już zdążył szybciej ugasić, więc tutaj ten Conqueror będzie się, słuchajcie, palił, będzie nabijał tutaj damage dla kapitana na Moskwie. Tak jest, słuchajcie, no i następny strzał z przednich dział, Conqueror się zatrzymuje i znowu mamy, słuchajcie, podpalenie. Ta Moskwa, widzę, że tutaj bardzo ładnie pali. No i Conqueror, słuchajcie, wciąż się pali.
Po prawej stronie krążownik Hindenburg e, próbuje trafić Moskwę, próbuje ją tutaj podpalić bezskutecznie, ale kapitan na Moskwie jednak za wszelką cenę chce zlikwidować tego pancernika. Zobaczcie, już tutaj praktycznie połowę H P zabrał temu pancernikowi. Pancernik oddaje strzał w kierunku Moskwy. No i teraz poszły, słuchajcie, rykoszety, trafienie za pięć tysięcy. No i mamy, słuchajcie, przeładowanie, naprawka i następny strzał z działu, słuchajcie, dwa i pół tysiąca bez podpalenia. Moskwa bardzo ładnie tutaj i szybko przyładowuje swoje pociski. No i niestety nie ma podpalenia, ale ten Conqueror topnieje wokół, zobaczcie. Jest podpalenie, trzy podpalenia, no coś nieprawdopodobnego, co tutaj się wyprawia i ta Moskwa na pewno już tam ma wszystkiego serdecznie dość. No i w tym momencie kapitan na pancerniku Conqueror ugasił swój pancernik. No i teraz jeżeli zostanie podpalony Conqueror, no to on już będzie miał tutaj ręce związane. No znika nam Conqueror. Ale z prawej strony jest tam Hindenburg, który na za wszelką cenę próbuje trafić tutaj w naszą Moskwę. No i Conqueror daje salwę w Moskwę. Zobaczcie, tutaj Moskwa jest ładnie, no niesamowite. Zobaczcie, jest podpalony pancernik. Chciałem powiedzieć, że Moskwa ładnie jest tutaj skontowana, gdzie te pociski odbijają się, idą tam jakieś rykoszety. I zobaczcie, no Conqueror wciąż nie jest podpalany. Ależ tutaj pięknie to wszystko wygląda. Tak jest, tutaj strzał za strzałem i Conqueror w tym momencie ma coraz mniej H P i już jest ponownie podpalony. No już to chyba będzie po tym pancerniku. On już zapewne spłonie. No nieprawdopodobne. No i żegnamy prawdopodobnie już teraz tego pancernika, który za chwilę pójdzie na dno. Tak jest, jest już na dnie. No i mamy tego Hindenburga szesnaście kilometrów, odległości szesnaście kilometrów od Moskwy. Ten Hindenburg tutaj cały czas ostrzeliwuje naszego krążownika Moskwa. No i teraz trzeba tutaj za wszelką cenę trafić i podziękować, zatopić ten krążownik Hindenburg. Ale jeszcze nieopodal płynie, moi drodzy, pancernik Republika. Jest tutaj aż trzy okręty.
Zobaczcie, no i tego Hindenburga. I jest pancernik Kansas również. Kapitan ładnie to nam pokazał, jak lecą te pociski w kierunku Hindenburga. Hindenburg teraz pokazuje swoją burtę. Jeżeli byłyby tutaj pociski przeładowane przeciwpancerne, zapewne Hindenburg by był troszeczkę zdziwiony, kiedy by dostał naprawdę duże obrażenia. No i teraz Republika tutaj się dokłada do ostrzeliwania naszego krążownika Moskwa. No, może się uda podpalić pancernika. No niestety. Tak jest, Hindenburg w dalszym ciągu e, tutaj chce zniszczyć e, naszego krążownika Moskwa. I ładne tutaj mm, zagranie. Kapitan podjął decyzję, aby wycofać się tutaj z tego e, miejsca, ponieważ no jest tutaj troszeczkę tych okrętów, które mogłyby zrobić krzywdę tej Moskwie. Mamy krążownika Brest. No i poszedł strzał w kierunku tego krążownika. Ten krążownik tam dostaje bardzo duże obrażenia. No niestety nie został ani razu podpalony. No może teraz. Jest trafienie, jest podpalony, ależ Moskwa niesamowicie pali temu kapitanowi. Pięknie to wygląda, zobaczcie. No teraz nie bardzo, troszeczkę za duży rozrzut tych pocisków, ale myślę, że ten krążownik za chwilę będzie spoczywał na dnie. I ostatnia salwa, jest trafienie, jest zatopienie. Kapitan ma już tutaj dwa okręty zatopione na swoim koncie. Jest również pancernik Musashi. Jest w odległości dziewiętnastu kilometrów od naszej Moskwy, która próbuje za wszelką cenę również tutaj spalić tegoż pancernika japońskiego. No i gdzieś jeszcze ktoś próbuje trafić w naszą Moskwę. Zobaczcie, zieloni już stracili wszystkie punkty. Nie posiadają żadnego tutaj punktu. Jest podpalony pancernik Musashi. Ryzykownie to kapitan płynie, zobaczcie, na Moskwie, ponieważ może w każdej chwili dostać jakieś obrażenia tutaj. I jest, zobaczcie, następne podpalenie. Kapitan ma już trzy na zatopienie. Jest jednak ten Hindenburg, który naprawdę uwziął się na tą Moskwę i chce tutaj zatopić tego tego kapitana na Moskwie. No i może teraz uda się trafić tego Hindenburga. Obracają się wieże i za chwilę będą w celowniku wszystkie. I poszedł strzał w kierunku Hindenburga. Hindenburg próbuje skrócić kąt, no i ładne wyprzedzenie. Czy będzie trafienie? Jest trafienie, tak jest. Smażyłeś mnie, to teraz pal się i ty. No i bardzo ładnie. No i bardzo ładnie. Może w tym momencie uda się Hindenburga pogrążyć. Jest trafione. Hindenburg ugasił się. Może teraz będzie podpalenie. Ładnie tutaj podpala ta Moskwa, niesamowicie. No i chyba będzie po tym krążowniku niemieckim. Lecą pociski. Czy to będzie koniec? Jest zatopiony. Jeszcze na sam koniec dwa podpalenia. Zobaczcie, cztery okręty zatopione na koncie kapitana, e, który tutaj dowodzi okrętem Moskwa. No i mamy, słuchajcie, następny krążownik. Jest, jest strzał w kierunku tego krążownika. No zobaczcie, może uda się tutaj pomóc naszemu pancernikowi, który walczy z tym krążownikiem. Jest tam ładne trafienie. No i jeżeli teraz kapitan trafi, no to myślę, że ten e, krążownik będzie miał troszeczkę tutaj problem. No troszeczkę nam tutaj wyspa przeszkadza, ale to już e, nieważne, bo Nebraska zatapia e, tegoż oto krążownika. No i uwaga, bo płyną torpedy z prawej strony. Trzeba kręcić, kręcić, przyspiesz troszeczkę, przyspiesz, no chociaż nie wiadomo jak to zrobić, ale jednak trzeba, trzeba uciekać od tych torped, nie wiadomo czyje to są torpedy. No i teraz idzie, zobaczmy, trafi, nie trafi, trafi. Ich tu ładnie udało się, minął kapitan. Bardzo e, fajnie tutaj te torpedy, ale mamy już Republikę. Jest tutaj pancernik Republika, piętnaście kilometrów. Moskwa zbliża się do tej e, Republiki, do tego pancernika. No i mamy oczywiście Gieringa. Właśnie to on podesłał te torpedy w kierunku Moskwy. Może uda się trafić w tego. Jest fajne trafienie. I teraz czekamy na walkę Moskwy, krążownika Moskwy z prawdopodobnie pancernikiem Republika. Jest Republika, Republika e, próbuje się tutaj ratować, ucieka, słuchajcie, pozostały tylko tam bodajże dwa okręty. Jest tam Kansas i Republika, i Republika płonie.
Zobaczcie. I następny strzał. Czy będzie podpalenie? Jest i podpalenie. Bardzo, bardzo fajnie, zobaczcie. Ale zobaczcie, już tutaj ma kapitan szesnaście podpaleń. Ależ tutaj ładnie dzieli e, tutaj podpaleniami te okręty. No niesamowite, jak ten kapitan e, ma zrobiony ten okręt, że tak ładnie mu tutaj pali. Ale nie martwcie się, za chwilę wam pokażę, jak tutaj jest zrobiony kapitan oraz okręt. W tej chwili pokazują się w lewym tutaj kącie ekranu i jest, słuchajcie, zwiastun tragedii. Tak jest. No i Republika, Republika ucieka, ucieka, nie wie gdzie już tutaj odpływać. Jest tam ostrzeliwana Republika. Zobaczcie. Czy będziemy mieli odznaczenie Kraken uwolniony? Niebawem się przekonamy, bo tutaj Republika no ucieka, ewakuuje się czym prędzej i teraz kapitana Moskwy obraca się delikatnie, aby oddawać e, salwy ze wszystkich dział. No i teraz uwaga na ten pancernik Kansas. No, zobaczcie, pancernik Kansas bije do Moskwy z pocisków burząco podpalających. Nieprawdopodobne. I będzie pod... jest podpalenie, zobaczcie, duży kaliber, jest zatopiony, Kraken uwolniony, brawo, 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 panie kapitanie. No i jest teraz pancernik Kansas. Ładnie tutaj płynął, pokazując swoją burtę, kapitan wykorzystał to i przełączył się na pociski przeciwpancerne, ale pokazuje się bardzo blisko niszczyciel Gearing i teraz czy będzie kapitan próbował pomóc e, naszemu niszczycielowi zatopić nieprzyjacielskiego niszczyciela? Chyba jednak nie, jednak będzie próbował zlikwidować pancernika. No i już, słuchajcie, no i jest podpalenie. No niemożliwe. osiemnaście już ma tutaj podpaleń. Normalna zapalniczka, zobaczcie. No siada tam, siada ładnie w ten okręt. Teraz będzie pokazywał burtę. Warto byłoby się przełączyć na pociski przeciwpancerne. No tak, kapitan się przełączył i teraz odda salwę. Tak jest. Poszedł strzał ze wszystkich przednich dział i cztery tysiące. Oj, tutaj nie trafił w cytadelę. Być może za chwilę to się uda.
No, pociski tam troszeczkę odbijają się od tego pancernika i tak jest. I celujemy w działa. Trzeba zlikwidować działa temu pancernikowi. No. I następny strzał. No troszeczkę tutaj kontuje. Zobaczcie, jak te pociski odbijają się, rykoszety takie idą. No i teraz zobaczcie. No wydaje mi się, że w tym momencie, jeżeli pokażę całkowicie bok ten pancernik, no to będzie go to bolało. Jest, zobaczcie, trafienie, no, no troszeczkę skontowane. Te pociski nie chcą tam wejść odpowiednio. Jest trafienie. Delikatnie, bo delikatnie, ale Kansas się wciąż pali. Żegnamy, tak jest. I tu jest trafienie w cytadelę. Zobaczcie, jest podpalenie, jest zniszczenie tego pancernika. Zobaczcie, osiemnaście podpaleń na koncie kapitana, który dowodzi tutaj Moskwą. Na początku wydawało się, że ta drużyna nie ma szans. E, wszystkie tutaj punkty były przejęte, a to zobaczcie, jednak jest kapitana Moskwy, który pogrąża flotę czerwonych, zatapiając jak na razie sześć okrętów. Czy będzie siedem? Za chwilę się przekonamy. Jest daleko, pokazuje się niszczyciel. No jest przestrzał przez wyspę, poleciały tam pociski. Czy będzie trafienie? No nie udało się, ale jeszcze jest tam szansa. Jeszcze jest szansa. Być może trafi. Będzie wielka niespodzianka. No teraz jest trafiony, nieprawdopodobne. <laughs>